Drodzy widzowie, w tym miejscu to jest plaża na Westerplatte. Trwa tutaj refulacja, czyli poszerzanie tej plaży. I z tej pogłębiarki, które, którą tam w oddali Państwo widzicie, rurociągiem refulacyjnym w to miejsce ten urobek jest transportowany i właśnie zrzucany w widowiskowy sposób w tym miejscu. Zrzut takiego urobku z tej pogłębiarki trwa przynajmniej godzinę, a może nawet i półtorej godziny. Także jest czas, żeby tutaj to ponagrywać. Mój brat robi dla Państwa w tej chwili relację na żywo na TikToku. Ja natomiast postanowiłem go zastępować. Nie latam tutaj dronem z tego powodu, że blisko jest tutaj naftoport. Są tutaj te zakłócenia systemu G P S i ze względów bezpieczeństwa no, w takiej okolicy po prostu lepiej dronem nie latać. Z jednej strony mamy bazę wojskową, gdzie obowiązuje zakaz lotu dronem, z drugiej strony jest naftoport, także no, w przypadku ucieczki drona no, mogłoby być tutaj niezły harmider, także no, nie chcę ryzykować, można to nagrać spokojnie z kamery stacjonarnej, wszystko jest tutaj jak na e, dłoni, także no, nie zawsze tutaj e, korzystanie z drona jest takim sensownym rozwiązaniem, właśnie biorąc pod uwagę te zakłócenia G P S, zwłaszcza że jest w okolicy dużo ludzi. Staram się takich miejsc do lotu dronem w tej chwili unikać, minimalizować to ryzyko, żeby było jak najmniejsze.
Z informacji, jakie uzyskałem tutaj od jednego z budowlańców, jeszcze ta refulacja przynajmniej parę dni potrwa. Wiadomo, że koszt pracy takiej pogłębiarki, którą Państwo widzicie, to jest olbrzymi. Dziennie to są dziesiątki tysięcy euro, pewnie to mogą być nawet setki tysięcy złotych. Także no, wszyscy się starają, żeby te prace tutaj przebiegły jak najszybciej, bo wiadomo, że taki sprzęt jak pracuje, jest bardzo drogi. Tam w oddali po lewej stronie widać, że jest sporo bursztyniarzy, poszukiwaczy bursztynu. Oni, widzę, z daleka trzymają się tutaj od pracujących maszyn. Chodzi też o ich bezpieczeństwo, aczkolwiek samo takie wydobywanie bursztynu, no nie jest to zbyt bezpieczne zajęcie. Parę dni temu widzieliśmy tutaj, jak no, taki spychacz wpadł w taką olbrzymią dziurę. No i gdyby wpadł w taką dziurę człowiek, no to mogłoby skończyć się nawet tragicznie. Było to w miejscu tutaj dużo bliżej właśnie e, niż stoją aktualnie ci bursztyniarze, bo w pobliżu tej rury, tego rurociągu refulacyjnego, z którego właśnie tutaj jest tłoczony urobek, z którego wypływa ten urobek. No i właśnie w tym miejscu jest to takie najbardziej niebezpieczne miejsce, gdzie nie powinno się po prostu przebywać. Tutaj ten grunt jest jeszcze bardzo grząski. Zresztą na samej plaży. Tu jeszcze Państwu pokażę. Ta plaża już teraz w tym miejscu widać, że jest dużo szersza niż była. Także ta refulacja tutaj widzę, że przebiega błyskawicznie. No na pewno jedna taka tutaj dostawa tego urobku z tej pogłębiarki to są już bardzo duże widać ilości. No jak taki urobek potrafi przez godzinę, a nawet i półtorej być tłoczony tutaj tym rurociągiem refulacyjnym, to ile tego piachu w ciągu tej półtorej, półtorej godziny no, może być na tą plażę przetransportowane. Tu w tej chwili pracuje jeden spychacz, dru- drugi chwilowo stoi. One tutaj, te spychacze, praktycznie pracują całą dobę, tak jak i ten urobek jest transportowany tutaj całą dobę. Oczywiście z przerwami Te przerwy wynikają z tego, że ta pogłębiarka, którą Państwo tam widzicie w oddali, mniej więcej półtorej godziny będzie zrzucała ten urobek tutaj. W tej chwili e, myślę, że już z godzinę ten urobek tu już jest rzucany, więc niedługo ta pogłębiarka e, zakończy tutaj pracę i popłynie gdzieś w okolice Baltic Hub e, i tam, e, tutaj w okolice tego Baltic Hub, tam gdzieś ten tor wodny jest tam e, pogłębiany i właśnie mniej więcej chyba dwie godziny będzie tam pracowała, po czym znowu tu wróci i to się odbywa w trybie ta praca dwudziestoczterogodzinnym, także nie ma tu żadnych przerw. Wiadomo, że funkcjonowanie takiej jednostki jest bardzo drogie. Zmieniają się pewnie załogi, które tutaj tylko obsługują tą pogłębiarkę, a ona pracuje dwadzieścia cztery godziny na dobę. Formalnie to jest jeszcze taka ciekawostka, bo to jest, niby mówią na to, że to jest plaża na Westerplatte. My sami też używamy tego pojęcia, natomiast formalnie, jak tutaj jest to teren, który należy do Zarządu Morskiego Portu w Gdańsku, jest to teren portu i formalnie jest to działka wodna, także są tu na właśnie tym takim malutkim, na tych małych barierkach często informacje, że zakaz wstępu i formalnie nie powinno się w tym miejscu przebywać, bo formalnie to nie jest taka oficjalna plaża jak w Brzeźnie, także tu nigdy nie będzie jakiegoś takiego oficjalnej plaży na zasadzie z ratownikami, tak jak jest to w, w Brzeźnie, bo po prostu jest to działka wodna, ludzie to tak przebywają, no i nikt ich się tutaj stąd nie wypędza, no bo jak ten grunt tutaj się ustabilizuje, no to trudno tutaj ludzi przeganiać po prostu, że sobie wyjdą na ten kawałek tutaj pięknej plaży, ale formalnie port to traktuje, że to powstało tutaj w sposób taki sztuczny i że to jest taki teren, na, mówią na to działka wodna, że to nie ma nic wspólnego taką typową plażą. Ale myślę, że jak ta plaża tutaj będzie poddana takiej pięknej refulacji, będzie tutaj sporo miejsca dla turystów, to nikt tych, tych turystów tutaj nie będzie jakoś strasznie przeganiał. Tam w oddali cały czas Państwo widzicie, że mm, pracują tutaj bursztyniarze, szukają tego bursztynu. Sam miałem okazję parę miesięcy temu no, łyknąć tego bak-, bakcyla poszukiwacza bursztynów i udało nam się znaleźć tutaj nawet ładną grud-, grudkę, taką ładny kawałek tego bursztynu. Oczywiście tutaj zrobiliśmy swego czasu nawet konkurs dla widzów. Jeden z widzów właśnie wygrał ten znaleziony kawałek bursztynu, który udało nam się znaleźć podczas refulacji na plaży właśnie w Sopocie.
Natomiast no tutaj możliwe, że też jakiś bursztyn uda się tym poszukiwaczom znaleźć. Natomiast jest to, tak jak mówiłem, dosyć ryzykowne. Można tutaj się przewrócić, wpaść w jakąś taką dziurę. Ten grunt jest taki niestabilny. No były już takie przypadki, na przykład na Mierzei Wiślanej, że dochodziło po prostu do, do wypadków. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam Państwa na dalszą część filmu. Drodzy widzowie, tutaj jeszcze na koniec krótkie spojrzenie, jak wygląda ta plaża w Gdańsku, Westerplatte. Właśnie ten odcinek, który został już poszerzony. Pokażę tutaj Państwu, o, tam widać ten stary odcinek plaży w połączeniu z tym nowym. Widać, ile tej plaży, jak dużo tu jej przybyło. W tej chwili pogłębiarka już odpłynęła. Dalej będzie tam pogłębiała w okolicach toru podejściowego do Baltic Hub. Natomiast no tutaj pracują w tej chwili dwie koparki oraz spychacz. Przesuwają trochę tą, ten rurociąg refulacyjny. No i możecie Państwo zobaczyć, jak tutaj ta plaża jest szeroka. O, tak to w tej chwili wygląda. Ten piasek oczywiście się utleni i będzie jaśniejszy, taki żółty jak ten piasek, który jest po prawej stronie, bo on jest wydobywany z dna i zanim się utleni, to właśnie ma taką ciemniejszą barwę. Zresztą ten piasek, który z wodą, który wypływa tutaj z rurociągu refulacyjnego, w ogóle wygląda tak nieciekawie. Drodzy widzowie, tutaj jeszcze na koniec krótkie spojrzenie, jak wygląda ta plaża w Gdańsku, Westerplatte. Właśnie ten odcinek, który został już poszerzony.